Uwaga, uwaga. Poszukuję wykonawcy. Słuchajcie, co trzeba zrobić? Przede wszystkim przerobić tą całą łazienkę. Ona nie jest duża, ale pomysł jest taki, żeby zwiększyć troszeczkę powierzchnię prysznica po pierwsze, tak. To tak, ta umywalka jest za duża, więc trzeba tutaj będzie mniejszą umywaleczkę. I teraz tak, tu wygospodarujemy trochę inny układ. Czyli kibel stąd przerzucamy tu. Ciach. O, i tu będzie kibelek. O. A tą kabinę prysznicową całą zrobimy w innym układzie. Czyli tą ścianę trzeba zdemontować i tu będzie ściana. Niekoniecznie musi być z tych luksfer, może być ze szkła po prostu szyba taka i wtedy tu, gdzie jest kibel, ten brodzik zrobimy, wydłużymy w tą stronę. O. I tu będzie brodzik gdzieś tak jak kibel, więc tu będzie więcej miejsca. Więc trzeba to wszystko przebudować. Rury stąd, no oczywiście kafle, wszystko trzeba będzie zbobrować i przerzucić kibel tu, a ten brodzik wysunąć w tą stronę i go obudować, żeby wejście było z tej strony. To jest jedna rzecz, ale druga rzecz, która jest dla mnie bardzo ważna, to jest łazienka na górze, której brakuje, dlatego że na górze goście nie będą chodzić po schodach, które w nocy, no poza tym jakąś intymność trzeba mieć. I pomysł jest taki, uwaga. Tutaj mamy łazienkę. I teraz, żeby w pionie zrobić na górze łazienkę, idziemy po schodach. Ciach, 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 gdzie łazienki nie ma. Ale jest pomysł taki, żeby tu wygospodarować malutką łazieneczkę. Czyli trzeba przede wszystkim tak, kaloryfer przerzucić. Kaloryfer jest w tej chwili tu. Trzeba go będzie przesunąć tak, żeby on był no, przesunięty, dlatego że tu zrobimy ścianę i tak jak idzie tu prostopadle ścianka do schodów i tu zrobimy łazienkę, czyli mały kibelek tu, bo on wtedy w pionie jest idealnie tam z tym kiblem, który jest na dole. Mała umywaleczka i tutaj kabina prysznicowa. Ścianka, ścianka, drzwi tutaj. Wejście do łazienki będzie z tej strony, czyli na skos zrobimy drzwi. Ciach, tak to widzę, ale oczywiście nie jestem fachowcem. I teraz ogromna prośba, szukam wykonawcy, który się podejmie czegoś takiego. No i tyle. Tą łazienkę muszę tutaj zrobić. O, także jeżeli macie fach w ręku, Chcielibyście pomóc, to oczywiście nie za darmo. Trzeba by było to wszystko wycenić, no i podjąć się roboty. Także olbrzymia prośba, jeżeli chcielibyście zrobić coś takiego dla mnie, to zapraszam do współpracy. Wiadomości na Projekt Las albo bezpośrednio do mnie. Tu jeszcze jest o tyle dobrze, że rury idą tu. No, nie wiem, czy tu coś będzie widać. No chyba nie. Tu jest boiler, wszystkie rury. Tu jest dostęp rur, także ciągnięcie tych rur gdzieś z dołu jest trochę no, problematyczne, więc tutaj przyjść wszystkie rury, dojście, wszystko jest. No i co, no. Tak to wygląda. O. Please help, help!